Cześć, z racji tego, że bardzo często nas pytacie, co dokładnie zawiera dany wariant wykończenia domu stalowego, postanowiliśmy dla Was nagrać materiał, który to wyjaśni. W naszej ofercie są trzy warianty, w jakim możecie kupić dom. Zbuduj sam, podstawowy oraz deweloperski. Przejdźmy przez nie krok po kroku. Pierwszy wariant to zbuduj sam. Jak sama nazwa wskazuje, w tym przypadku kupujecie od nas projekt domu oraz wszystkie materiały potrzebne do tego, aby dom zbudować w stanie podstawowym. Montaż leży po stronie inwestora. To dobry wybór dla osób, które mają doświadczenie budowlane, albo dla tych, którzy chcą budować etapami i samodzielnie kontrolować cały proces. Drugi wariant to stan podstawowy. Tutaj wchodzimy już na znacznie szerszy zakres. W tym wariancie otrzymujecie projekt, kompletną konstrukcję stalową domu, poszycie zewnętrzne ścian oraz dachu, czyli gotową elewację, obróbki blacharskie, orynnowanie, stolarkę otworową, czyli okna i drzwi zewnętrzne, transport wszystkich materiałów na budowę oraz montaż z użyciem naszych maszyn. Można to porównać do stanu surowego zamkniętego. Trzeci wariant to stan deweloperski, czyli to wszystko, co zawiera stan podstawowy plus dodatkowe prace wykończeniowe. W tym wariancie wykonujemy instalację elektryczną, wodno-kanalizacyjną, stawiamy ściany działowe w technologii suchej zabudowy bez gładzi oraz wykończenie ścian zewnętrznych i sufitu. Czyli dokładamy 10 cm wełny skalnej, następnie przykręcamy płytę OSB 15 mm i na to przykręcamy płyty kartonowo-gipsowe, również bez gładzi. To wariant dla tych, którzy chcą mieć dom przygotowany do dalszego wykończenia wewnętrznego. Dodatkowo za dopłatą możemy wykonać ogrzewanie podłogowe wraz z wylewką anhydrytową, rekuperację, pompę ciepła, a w domach piętrowych również schody. I ważna informacja, nie wykonujemy płyty fundamentowej ani wykończenia pod klucz. To, co mówiłem, to maksymalny możliwy zakres wykończenia dostępny w naszej aktualnej ofercie. Jeśli chcesz porównać warianty na spokojnie, sprawdź opis pod filmem lub odwiedź naszą stronę. A żeby nie przegapić kolejnych materiałów, subskrybuj nasz kanał. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.